Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam do oddania konto dwieście pierwszy level. Szkoda, że nie ma dwa tysiące dwunastego poziomu, ale no szkoda, szkoda, wielka szkoda. Postać, która W P, ale może być w każdej chwili B M. Z E Q do P V P, więc jest się czym pobawić. Mm, mm, mm. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Co trzeba w ogóle zrobić, by to konto wygrać, tak? Jak zawsze trzeba bardzo, bardzo proste rzeczy zrobić. Czyli polubić film, zasubskrybować kanał i co najważniejsze, napisać komentarz. Dzisiaj komentarze w tym filmie będą brane pod uwagę przy losowaniu przy losowaniu promowań konta. pięć promowań konta, więc jak ktoś chce promowanie, niech napisze bardzo fajny komentarz, może coś wymyśli ciekawego. Do konta też dorzucam takie, wiecie, itemy, które można łatwo sprzedać i szybko zarobić. Więc nie dziwcie się, że nie ma za dużo yangów, więc po prostu będzie dużo zabawy. Więc jeszcze raz powtórzę, co trzeba zrobić. Zasubskrybować kanał, polubić film i napisać komentarz. To by było na tyle. Ja wam życzę powodzenia. Do kiedy macie czas? Do następnego piątku, czyli do dwudziestego pierwszego. Potem komentarze zostaną zablokowane i losowanie nastąpi dwudziestego drugiego grudnia, jak przeżyjemy wszyscy. Ha. Okej, to było na tyle. Do zobaczenia i powodzenia.